Cześć! Trochę mnie nie było na serwerze. Ostatnio udało się założyć bazę, jednak dużo w niej nie było. A w dzisiejszym filmie... Kurde, no ja zaraz zginę od tych mobów, ile one biją. No i znowu jakiś grzyb mnie bije, o co tu chodzi? Jezus Maria, już mnie denerwuje ten event. Więc zacząłem od powiększania farmy. Szybko zdałem sobie sprawę, że będę potrzebował więcej kasy na jej rozbudowę. Myślałem, jak się wzbogacić inaczej. Analizowałem rynek, patrzyłem sklep i kiedy rozglądałem się wokół bazy, to spotkałem krowę. Wtedy wpadł mi do głowy pomysł, żeby zrobić farmę krów i sprzedawać biblioteczki, ponieważ kiedy sprawdziłem rynek, okazało się, że było ich mało i były drogie. Zrobiłem pierwszą i sprzedała się za dwieście dolarów. Byłem bardzo zadowolony. Robiłem po dziesięć biblioteczek i sprzedawałem po dwa tysiące. W międzyczasie starałem się chodzić na zrzuty oraz do struktur. Tylko był mały problem. Nie miałem żadnych itemów. Mimo to udało mi się coś z nich zdobyć. Metoda z biblioteczkami była bardzo dobra na start. W ten sposób lekko powiększyłem swój budżet potrzebny na dalszą budowę farmy oraz na seta. Dobra, jak możecie zobaczyć, mam na koncie prawie dwadzieścia tysięcy. Na serwerze wystartował wczoraj event szkolny, dlatego teraz za tą kasę kupię sobie itemy i pójdziemy zobaczyć, jak wygląda ten event. O, już widzimy, że są długopisy z tego eventu i właśnie je będziemy zbierali. Okej, tak prezentuje się moje E Q. No, set mam tylko dwie części, prot cztery i tutaj w ogóle bez enchantów, miecz też bez enchantów, Kill off pięć trzy ze Silk Touchem, no sikierka wymaksowana, trochę webów i trochę refów, które już po prostu miałem. No itemy niestety strasznie drogie są, ale chodźmy na spawna i zobaczmy, jak wygląda ten event. Dobra, jestem. Uuu, Tobiasz Gaming. Lata sobie. I co tu mamy? Jakieś koło fortuny. Czy ja tu, jak wyjdę, to stracę ity, czy nie? Dobra, i biegnę. Mam jakieś stworki. Z- O, mam długopis. Ej, co jest? Czemu to tyle bije? Zginie kiedyś? O, zginął. Nic nie dropnął. Ale one śmiesznie wyglądają. Nie no, zostaw mnie. On jest wystakowany. Ale go kiwam. No i mnie zabił. I straciłem długopis. No trudno. O, Willy Wonka. I fajne te animacje. Ach, no muszę odbiec jak najdalej. Kurde, najgorzej, że set mi się niszczy, on był bardzo drogi. Dobra. Jakoś to idzie. Ale dużo jest tych potworów. O! Mam długopis, dobra. Mam długopis kolejny. Kurde, no i mnie...
Ej, zginę. No zginąłem, Boże, spaliłem się, no przecież to jest nie do wiary. I znowu nie mam długopisów. Ja nie wiem, ja tu chyba nic nie zdobędę. Przecież jak mi set padnie, to ja już go nie naprawię. Nie, dobra, dobra. Po prostu muszę odbiec gdzieś daleko. To jest pełno mobów. Co jest? Jezu, ile one biją? Aha, od czego ja zginąłem? Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy nie trzeba będzie iść na łowienie na tą bezpieczną strefę. Co, tu jest ten Skibidi Toilet? Ja te moby respi. Ej, tu? Tu przecież nikt mnie nie znajdzie. Chodźcie, chodźcie potworki, chodźcie. Dobra, mam dwa długopisy. Szczerze? Chyba idę spawna. Ale nie, dobra, dobra, jeszcze spróbuję. Kurde, no ja zaraz zginę od tych mobów, ile one biją. Dobra, tu się skampię, poczekam aż się trochę wy... wyre... wygeneruje... E, nie. Co? No, jak odzyskam H P. Ale w ogóle te mobki jak wyglądają. Też trochę nie pasują, mam wrażenie, do eventu szkolnego i w ogóle. Tak jakieś są. Bo co one przedstawiają? Jakieś Frankensteiny, ten? Co to ma wspólnego ze szkołą? Nie wiem. Ale same modele ładne. Tam się gościu bije. Dobra, pójdę spawna i odłożę te dwa długopisy e, do tego. Do Ender Chesta. I ta sama taktyka. Zabiłem. Drugiego. O! I mam dwa długopisy. No nie, dobra, ten ma jakieś lepsze ity. Ten. Ale dostał. Czy on zginie? Zabiję go, dobra. Ej, za zabijanie to chyba z każdego się dostaje długopisy. Kurczę, nie mogę, nie mogę się wywalić z tymi trzema. Nice. Gdzie jest? Tu. Ale szkoda, że ten, że do E Q nie wpadają te długopisy. O nie, chłop z elką. Dobra, idę spawna, odłożę, odłożę. Nie ma co, nie ma co szarżować. Po kolei, długopis po długopisie i będzie, będzie dobrze. Już jest sześć, a te długopisy po ile chodzą? A, po dwieście pięćdziesiąt dolarów. Czyli w sumie tanie są, ale myślę, że pozbieramy na to brązowe koło. No bo na srebrne to będzie ciężko. No na złote to już w ogóle, bo to tysiąc ich trzeba. Ale na, na sto i tu może coś fajnego wydr-, e, ten wydropić, na przykład. Dla mnie fajne to już <laughs> jest część prot cztery albo mieczyk.
K- Kluczyk też byłby spoko. Brązowy bilet. Przepustka nie... Dobra, to, to nie wiem w sumie co to jest. Ale to... Ale to się dowiem później. Okej, to tych Steve'ów warto by... No ale chłop tu kampi, Boże święty. No kurde, on mnie zabije. O, tu jakiś Wojtek. O kur... Jezu, z ilu kratek ty bijesz? Ale mocne są te moby. No mi niedługo set padnie i co zrobię? Muszę seta oszczędzać. I tutaj muszę na chwilę przerwać, ponieważ kiedy nagrywałem, nie wiedziałem, że można naprawiać ity za kasę na spawnie. Co jest spoko, a trochę narzekałem, że szybko mi się zużywa set. Mamy osiem długopisów. No, jeszcze dużo brakuje, ale... Ale to nic. Ja bym w sumie jeszcze przetestował to łowienie, a łowienie to na tej bezpiecznej strefie. Z zabijania graczy, no o, zawsze się dostaje długopisy, co jest spoko. Z tych mobów też nawet leciały, a zobaczymy jak z łowieniem. Oj, tu widzę, że jakieś lepsze wędki mają. No właśnie, jakbym miał wędkę wymaksowaną z mendingiem. O Jezu, ja bym mógł tu cały czas łowić. Dobra, teraz się nie udało. Jeszcze mi rybę zabrał. Aha, co on tak długopisy? To jest debil. Nie no, za takie coś to powinien być ban. No i z kolejny Steve mi tu będzie. Jak dropnę długopis i mi zabiorą, idę do tego. Idę na tiketa i mam to gdzieś. Ha, co moja wędka za słaba. No za słaba, za słaba. Nie no dobra, ja nigdy tu nie dropnę tego. Idę na tą P V P. O, mam długopis. Daj mi. Okej, udało się. O, tu jest gracz. Jaś. Chodź tu. Okej. Fajnie, dwa długopisy. Wykonałem zadanie. Ale to tu są jeszcze zadania. To ja idę szybko spawna i zobaczę w ogóle, o co tu chodzi. No już, już odbieram zadania. O, wykonano. Klucz A F K, pięćset dolarów i expa dostałem dużo. No to otwórzmy skrzynkę A F K. Diamenty byłyby spoko, to sobie naprawię seta. Biblio- Biblioteczka też jest spoko, bo nie jest najtańsza. Ale ją na razie schowam do Ender Chesta po prostu. E, Gdzie jest ten... A, tu jest N P C. No mało mi na tej bani zostało. Jeszcze, okej, tu jest git, tu, tu niezbyt. Ale co zrobić, no. Bieda, bieda. Ten stoi, nie wiem, myśli, że jest fajny. Ja biegnę. No co, goń mnie, goń mnie, no. Nawet mnie złapać nie umie.
Dobra, zabiłem. Dał mi długopis. Uciekam. Uuu, a tu jest ten. Skibidi. Jest kolejny. Dobra, cztery długopisy. O Jezus. Od pleców mnie wziął. No i ta bania mi zaraz padnie. Kto to wymyślił, żeby te moby tyle biły? Znaczy, znaczy dobra, ciul w T H P, ale żeby tyle seta zabierały. Ej, tu chyba ktoś idzie. Jak tu ktoś idzie, ja logam. Ostrzegam. No i idzie. Logam. Zostaw mnie. Bij ich sobie, ale mnie zostaw. Niby pokazał soj, ale ja mu nie ufam. Niech sobie ich bije. No a to ja spawna pójdę. Let's go! czternaście długopisów. Nie no, w takim tempie to ciężko będzie. Okej, ubieram żelazną banię. I teraz będzie lepiej. No nie jest za dobrze. Jeszcze spróbuję trochę pofarmić. Dobra, zabiję go. Ale sam zaraz padnę. Niech moby go biją. No. No czemu te moby, nie wiem, nie mogą bić? Co to jest? Co mnie... Jezus Maria, się denerwuje ten event. Co to znowu jest? Czemu ja jakimś grzybem dostaję? No znowu! Przecież tak się nie da grać. Nie no, to, to super było akurat. Nawet nie wiem, co mnie biło. Gdzie są te bloki złota? No i znowu jakiś grzyb mnie bije. O co tu chodzi? Co to jest za grzyb? No, nie da się. Ej no. Przecież wcześniej tak nie było. O co tu? Ja nie rozumiem. Dlaczego mnie jakiś grzyb bije? No i znowu ten grzyb! Nienawidzę tego grzyba! No, <laughs> o co chodzi z tym grzybem? Ja się załamię, serio, załamię się. Ostatni raz idę na ten event, ostatni raz. Ej, ale wcześniej nie było tego, co rzuca tym grzybem. Znaczy, coś było, ale nie tak często. A teraz ja nie mogę przejść, bo on we, we mnie rzuci jakąś pieczarą i ja jestem w szoku. Dobra.
Idę na swoją działkę. Dedom. Ach, podsumowując. Seta już praktycznie nie mam. Udało się uzbierać tylko czternaście tych długopisów. Czy jestem na plus? Raczej nie. Za bardzo te moby za dużo biją. Tak dla początkującego gracza to lipa. Dobra, zbierzmy jeszcze farmy dyń. Zobaczmy, czy z niej coś zarobię. Wszystkie są praktycznie wyrośnięte, więc trochę kasy powinno być. No, myślałem, że uda się uzbierać chociaż na to brązowe koło. Ale ja już nawet nie mam itów, żeby iść na tą eventową. To jest hit. No ale event... Event trudny, w szczególności dla początkującego gracza. No chyba, że ja coś źle robię, no ale to... To możecie napisać w komentarzu, jeśli wiecie, co źle robię. Jeśli z tej dyniarki będzie z pięćset dolarów, to jest git. Okej, zebrałem tą dyniarkę i mamy z niej czterysta trzydzieści dolarów. No, to nie jest dużo. To nie jest dużo. Wręcz bym powiedział, że... Znaczy, no prawie jest te pięćset, ale z drugiej strony, jak tak się zastanowię, ile zużyłem kasy na tą sikierkę. No w te biblioteczki chyba trzeba iść. One są całkiem spoko pomysłem. Dobra, ja już będę się z wami żegnać. No na razie jest ciężko. Ten progres, no, jest mały. Ale myślę, że jak już to się rozkręci, to, to będzie szło. Dobra, to żegnajcie. Siema.